Wojtek zamówił u nas Akrapowicza do swojej Tenery 700, więc tego Akrapowicza mu załatwiliśmy, bo umówmy się, że seria w Tenere 700 wygląda, jak wygląda. Tłumik, który widzicie na przebitce, jest o 33% lżejszy od serii, co jest możliwe dzięki tytanowemu korpusowi i karbonowym dodatkom, końcówce oraz osłonie termicznej. Co ciekawe, jak podaje sam Akrapowicz, oba te elementy z włókna węglowego są formowane w fabrykach Akrapowicza ręcznie, a nie na taśmie produkcyjnej. Ten konkretny model, to jest o takim oznaczeniu, jest tłumikiem z homologacją drogową zgodną z normą ECE R92, więc Wojtek będzie mógł latać na nim po całej Europie. Tłumik jest kompatybilny z oryginalnymi kuframi bocznymi Yamahy i jakby ktoś pytał, pasuje także do wersji World Raid. Jeśli chodzi o parametry, to ten Akrapowicz dodaje ekstra 2,8 Nm momentu obrotowego i 2,3 konia mechanicznego, ale myślę, że wszyscy zdajemy sobie sprawę, że Akrapowicza kupuje się nie po te dwa konie mechaniczne, a po to. Tak to brzmi z DB Killerem, a bez DB Killera jest jeszcze lepiej. Wojtek zapłacił za tego Akrapowicza u nas 4162 zł i 60 groszy, a ty pamiętaj, że części i akcesoria do swojego motocykla typu Enduro, Cross i Adventure kupisz na www.enduro7.pl lub dobierzesz na infolinii u naszych opiekunów działu części Offroad.